Jaho, miałam zacząć tego vloga takim stwierdzeniem, że będę dzisiaj leniem śmierdzącym, ale właśnie wyszłam spod prysznica, więc jednak będę dzisiaj leniem pachnącym. I jestem w kuchni, bo zabieram się za ogarnianie umytych garów i muszę jeszcze umyć gary. Dzięki za sposób z solą, przetestuję go. Nie wiem, czy dzisiaj, czy mi się będzie chciało, ale na pewno go przetestuję <laughs> na zacieki z herbaty. I serio, jesteśmy w połowie vlogmasa i ja zjadłam już 2 paczki chipsów, <laughs> więc chyba rozumiecie mój ból, wiecie, o co chodzi. No i ząb delikatnie przestał mnie boleć. Przyznam się wam szczerze, że jeszcze dzisiaj nie brałam przeciwbólowych, a jestem po śniadaniu, więc jest naprawdę dobrze. Jest naprawdę fajnie, czuję się lepiej. Dlatego poczułam taką inspirację, że mimo soboty i zmęczenia i takiego, jakby to powiedzieć, uczucia ociężałości, <laughs> które mi towarzyszy dzisiaj, stwierdziłam, że no chociaż gary umyję i posprzątam, poskładam pranie, które zajęło moje miejsce na kanapie, dlatego muszę nagrywać stąd. No. Więc zabieram się za gary, potem za pranie, potem kalendarz i za nic nie robienie. No, dzisiaj nic nie robię. Nie. Może w końcu zobaczę jakiś film, bo ostatnio jedyne filmy, jakie oglądam, to swoje, przy montażu. <laughs> Doszłam do łazienki przynieść ręczniki, które uprałam i zauważyłam, że w każdym świetle wyglądam inaczej. Na przykład tutaj, w tym jasnym świetle, no to jestem totalny bladzioch z czerwoną brodą i z czerwoną kropką na nosie. Muszę z tym iść do dermatologa. Nie wiem, czy do dermatologa, czy do kosmetologa. To jest naczynko, które mi pękło, jak się uderzyłam w głowę bardzo mocno. Ale to już jakiś czas temu, chyba pół roku temu już. Nie mam żadnych problemów skórnych, jak widzicie. Jedynie przebarwienia po ugryzieniach. No i tą czerwoną kropkę, z którą nie mam pojęcia, co zrobić. Może ktoś z was miał taki problem? Bo wiem, że Ile to było lat temu? 8 lat temu? Miałam zamykane naczynka dookoła nosa, czerwone, takie malutkie. Ale to jest zupełnie inna bajka. To je, panie, to jest jak wulkan wielkie czerwone. No, aż mnie rozjaśniło, taka jestem blada, taki kontrast robię. Anyway, chciałam wam pokazać, że nie wyglądam tak źle jak w tamtym żółtym, okropnym świetle. Wyglądam całkiem znośnie. No, ale bulwers, nie? Muszę ten kalendarz otworzyć, bo aż mnie rozniesie normalnie emocje takie jak na grzybach. Jestem i nawet bez lampy, bo jak mam lampę, to mnie aż oślepia. Chyba tak zostawimy. Sami widzicie, jak ten vlog dzisiaj wygląda. Ja dzisiaj mam takiego lenia, takiego okropnego lenia. Tak mi się bardzo nic nie chce, że jedyne, co się zmotywowałam po prysznicu, to narysowałam brwi, żeby nie wyglądać jak wielkie czerwone jajko. I widzę, że cały czas jestem czerwona. No nic, trudno, i tak jesteście przyzwyczajeni, że nie mam makijażu. Jesteśmy w połowie vlogmasa, dzień 12, więc powinno być coś fajnego w kalendarzu i ja się mega jaram. Ja uwielbiam otwierać kalendarz, więc co by tam nie było, i tak będę zadowolona. Koperta numer 12. Uuu, jest taka nawet trochę grubiutka. Może sobie tu przesunę tą kamerę. O, git. Teraz zobaczymy, co jest w środku. O nie, jak to jest brzydko zaklejone. Nie mogę tego ładnie otworzyć. Teraz będzie mocowanie się z kopertą. Nie, strasznie brzydko zaklejone. Dajesz, dajesz, dam radę. Dobra. Mniej więcej mi się udało ładnie otworzyć. O, jest parę rzeczy, słuchajcie. Ojejku! Jest ręcznik z Levi'em z limitowanej edycji z Ikebukuro, dlatego masowe na głowie. Za chwilę go otworzymy. Lubię takie ręczniki, bo one są idealne do wsadzenia w torebkę, do wycierania dłoni w miejscach publicznych, jak umyjemy sobie łapki w toalecie, czy po prostu, żeby leżały w łazience. I ja zawsze powtarzam, też zawsze piszę, jak chcecie mieć pewność, że produkt jest oryginalny od producenta, od firmy, która zajmuje się dystrybucją tego anime, to w przypadku Tytanów będzie to hologram albo naklejka od Kodansha. Zawsze i na figurkach, nendroidach, i na breloczkach, i na przypinkach, na wszystkim. Na opakowaniu będzie ten hologram i potem macie pewność, że jest to oryginalny produkt. Ale jak nie chcecie oryginalnego i macie to w nosie, to oczywiście jak najbardziej, nie? Tylko tak ten. I mamy jeszcze, o słuchajcie, to nie wszystko. Jeszcze jest <gasps> Oh my god! Patrzcie, to są gogle Hanji. Ja je później otworzę. Ale te gogle były, to jest metalowa przywieszka z goglami Hanji, która była do wylosowania, nie do kupienia, tylko do wylosowania w Universal Studio Japan, wtedy co ja byłam, jest nawet nagranie z tego dnia, więc serdecznie zapraszam. Ale jeden chyba set kosztował około 900 jenów i nie wiedziałeś, co jest w środku, nie wiedziałeś, kogo wylosujesz. I ja stwierdziłam, że jednak to jest trochę za dużo, żeby trafić postać, której nie lubię, albo gadżet postaci, której nie lubię. A chyba było 12 rodzajów, albo 9, już nie pamiętam, ale w każdym razie było tego dużo. I stwierdziłam, nieważne, jak kiedyś znajdę w outlecie otaku, to na pewno kupię. No i znalazłam, udało się, więc jej, mamy kolejny kolekcjonerski przedmiot, ale dzisiejszym asem, ponieważ jest 12, jest słodka przekąska z Pokemonami, chrupeczki czekoladowe o smaku czekoladowym w kształcie Pikachu. Już chciałam powiedzieć o smaku Pikachu. <laughs> Tak się zapędziłam, ale to tak wiecie, co to ma wspólnego ze świętami, nie? No niby są gwiazdki w ogóle, ale to była świąteczna edycja i świąteczna edycja ma to do siebie, że ma coś fajnego. I tutaj z tyłu jest taka ilustracja, specjalnie taka w kreseczki, bo jak wsadzimy to w opakowanie produktu, które cały czas u mnie leży, nie wyrzuciłam go, to będziemy mieli animowaną postać Pokemona. Nie wiem, jak to odmieniać, chyba Pokemona, nie? Także zaraz to wsadzimy do opakowania i zobaczymy, jaki Pokemon nam z tego wyjdzie. To jest opakowanie po tych chrupeczkach i mamy tutaj z boku takie okienko. Nie wiem, czy uda mi się to wszystko robić jedną ręką, ale musimy wsadzić tą ilustrację do okienka. Albo to okienko wytniemy nożyczkami i wtedy będzie się nam poruszać ten Pokemon, albo będzie coś tam robił ten Pokemon. Tak mi się wydaje. Chyba najlepiej będzie, jak wytnę to okienko. Dajcie mi sekundę, żeby je wyciąć. Okienko już wycięte i zobaczymy, co to za magia się będzie działa. Znaczy ja podejrzewam, że to po prostu zniknie to z tyłu i się pojawi tylko ten mały pipek. Ale zobaczymy. Jest. Wow, znika. No nie, no nie wychodzi mi to tak fajnie. Bo mi się cipsiki tutaj pochrzaniły, ale jakby wyprostować to opakowanie. No nie, no nie wychodzi mi to tak ładnie, nie jestem mistrzem transformacji Pokemonów. Ale no, chodzi o to, że raz jest, raz jest. No, pokaż się, ziomek.
O, raz widać całego, a raz nie widać. No genialne. Genialny pomysł. No dzieci to pewnie lubią. Pewnie by to lepiej wyglądało, jakbym to też wycięła, ale na razie mi się nie chce. A musimy jeszcze przetestować te chipsiki. Mhm. A to jest ten Pokémon. Aha, super. Fajnie, że się znam na Pokémonach. No niestety dzisiaj ASMR nie będzie, ale patrzcie, jaka piękna metalowa przywieszka z goglami Hanji. Widać też skrzydełko. I z tyłu jest właśnie wytłoczone, że Universal Studio Japan to też właśnie taki znak firmowy wszystkich oryginalnych goodsów z Ataku Tytanów. Także taka urocza przywieszka, mega się cieszę naprawdę, bo to jest coś pięknego dla kolekcjonerów. I tu jeszcze mam ręcznik i chcę wam tylko pokazać. Te znaki Nihonsei oznacza, że jest wyprodukowany w Japonii. Jakby był chiński, to by było made in China, ale jest Nihonsei, więc bardzo fajnie. To malutkie 500 jenów, to znaczy, że kosztowało 500 jenów plus podatek, więc 500 jenów bez podatku. To wszystko tutaj obok C to jest nazwa firmy, serii i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj jest, jak się nazywa produkt, czyli Mini Taoru Ikebukuro Ten Gente, czyli limitowane z Ikebukuro, a Ikebukuro, Fukuro to jest sowa i tak sobie wymyślili, że na Ikebukuro maskotką jest sowa, więc no. I tak jak mówiłam, naklejka albo hologram od Kodansha, żeby mieć pewność, że jest to oryginalny produkt. I otworzymy go sobie. Chociaż tyle ASMR będzie. Jak dam radę to otworzyć. Nie dam rady. Nie. Nie, to jest zgrzane. Muszę to obciąć nożyczkami. <laughs> Dzisiaj mam takiego lenia, że nawet po nożyczki mi się nie chciało iść, to rozerwałam. To sobie wyobraźcie, jakiego mam dzisiaj lenia. Ale mamy kolejną folię. Jak mówiłam, Japończycy nie są ekologiczni, jest zawsze folia w folii. Jeszcze zapakowana w folii. Ja muszę sobie pomóc ręką. Było ASMR, ale nic nie widzieliście. No, ale mówię, ekologia tutaj leży i kwiczy i jest mięciuteńki, uroczy ręczniczek z ribajem, taki z takiego dziwnego materiału. Nie jest to bawełna na pewno, ale jest uroczy. Trzeba go wyprać. Można go prać w pralce. Także git. A ja się teraz biorę za testowanie chipsików. Idealnie się złożyło, bo zjadłam już dwie paczki, a nie mam siły, żeby iść do sklepu po kolejne, więc same do mnie przyszły. No nie ma to jak idealny timing. Wróciłam tutaj, bo na kanapie słońce takie, że nie, w ogóle nie idzie czegokolwiek nagrać. Tutaj też nie jest najlepiej, ale już palto.
Testujemy chipsiki. Ja mam dzisiaj parcie na jedzenie. One są w kształcie Pikachu! Znaczy taki... No niezbyt piękny ten Pikachu, ale... No jak mówiłam, nieważny jest wygląd, ważne jest wnętrze. Ale zajebiste. Są tak mega kakaowe. I chrupkie. I mają tylko 83 kalorie. Ziom. Polecam, Enma poleca. Ja sobie, bo jest ich bardzo mało w środku. To taka przekąska, wiecie, dla babyków, a nie dla takiej starej krowy jak ja. Więc ja sobie je odłożę, siądę przed komputer i chciałabym bardzo zobaczyć chociaż jeden odcinek. <laughs> Chociaż jeden odcinek serialu, którego nazwy nie pamiętam, więc napiszę na dole, ale kolejna chińska bajka tej samej autorki, która narysowała pięknych chińskich panów, których cały czas otwieramy w kalendarzu. Widziałam jeden odcinek, chcę zobaczyć chociaż drugi. A jak mi się nie uda, to może odpalę jakiś film dokumentalny, bo nie wiem, czy tak macie, ale ja tak mam, że kiedy znajduję czas wolny, to zawsze odpalam jakiś film dokumentalny albo jakiś dokument taki, no nie film dokumentalny, tylko coś historycznego takiego, żeby posłuchać sobie. I no właśnie tak ostatnio przez to, że cały czas nagrywam, montuję, albo wychodzę, albo jestem w domu, ale ogarniam mieszkanie i wszystko inne dookoła, to tak nie za bardzo mam na to czas. Więc korzystając z tego, że dzisiaj jest dzień lenia pachnącego, idę się zakopać pod kocyk z chipsikami. No herbaty wciąż sobie nie robię, bo się jednak boję, że znów popsuję. A widzicie, że jak mnie nie boli, to od razu inna energia, inny człowiek. Więc nie będę ryzykować, naleję sobie tylko wody. No i sobie coś obejrzę. A potem, jak już tak będzie 19, czyli za <laughs> 3 godziny, no to biorę się za montaż i do zobaczenia z wami w ogóle jutro na live'ie, bo jutro o godzinie 13 waszej będzie live na YouTubie, jak zawsze to zapraszam serdecznie, ale później o 16 na Instagramie będzie live. Ja będę oglądać, będę reagować na drugi odcinek Ataku Tytanów, więc jeżeli jesteście fanami, to serdecznie zapraszam na Instagram. Też na Instagramie codziennie coś się dzieje. Na Instastory są zawsze jakieś memy, jakieś śmieszne obrazki. Przedwczoraj było Ask Me, mogliście mi zadawać pytania, więc cały czas coś się dzieje na Instagramie. Zapraszam tam serdecznie. Może jak dzisiaj się trochę ogarnę i znudzi mi się oglądanie, albo nie będę miała weny na oglądanie, kto wie, to też zrobię jakąś zabawę na Instagramie. Także zapraszam Was serdecznie na Instagram, jutro na live'a i na drugiego live'a.
No i na Enmasa jutro i pojutrze, i po pojutrze, i do świąt, do końca świąt. Dziękuję moim wspierającym, dzięki Wam za wszystkie komentarze. Cieszę się, że ostatni film się Wam podobał i przedostatni, wszystkie i w ogóle super. Jest naprawdę świetnie, mam super humor, wszystko jest idealnie, tylko nic mi się dzisiaj nie chce robić, więc z tym akcentem się żegnam. Dziękuję wszystkim, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i wbijajcie na Instagram, bo tam się cały czas coś dzieje. Bye, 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 bye.